Zagrywaj karty kwiatów lub owadów, walcz o cenny pyłek, proste zasady i głębia taktyki. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Pudle bez tajemnic, a w tym odcinku gra W pył zwrot od wydawnictwa Muduko. Jest to polska edycja gry Loot z 92 roku, której autorem jest Rainer Knizia. Polska edycja ma zupełnie nowy temat, jest na nowo zilustrowana przez Piotra Sokołowskiego. W grze zarządzamy kartami na ręce, zagrywamy pszczoły albo kwiaty i walczymy o pyłek. Przed każdą rozgrywką zaleca się troszeczkę pyłku pszczelego dla zdrowotności. Jest to gra od 2 do 6, a nawet 8 graczy na około 20 minut oraz od 7 roku życia. Chcę Was jeszcze zaprosić na specjalną stronę wydawnictwa Muduko, drugastrona.muduko.com, gdzie znajdziecie masę ciekawostek, historii i artykułów właśnie a propos gier wydawanych przez Muduko. A w tym filmie, poza przeglądem kart z gry podstawowej, zobaczycie jeszcze ilustracje z pakietu promocyjnego. Także pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, nie ma co przedłużać, krótkie intro i zaczynamy. Gra karciana o potyczkach owadów. Już po samej ilustracji na wieku można się spodziewać w środku przepięknych ilustracji. W grze zawiadujecie owadzimi jednostkami i zbieracie pożądany przez władcę puszczy kwiatowy pyłek. Ten, kto przyniesie go najwięcej, zaskarbi sobie jego wdzięczność i zostanie mianowany mistrzem pyłku. Podczas gry wykaż się sprytem oraz umiejętnością zarządzania posiadanymi siłami i pokonaj innych w walce o prestiżowy tytuł. Gotowi? Ruszajcie na zbiory. Niech zwycięży najlepszy. W pył zwrot. Zagrywaj karty kwiatów lub owadów, walcz o cenny pyłek, proste zasady i głębia taktyki. Gra posiada wariant drużynowy. Krótki wstęp fabularny. Próbujcie zdobyć jak najwięcej pyłku kwiatowego. Róbcie to wysyłając owady zapylające do fabryk kwiatowych rosnących w wielkiej prapuszczy, by wziąć udział w bitwach o cenny surowiec. Bardzo przyjemny papier w dotyku, lekko płótnowany. Nie wiem, czy graliście w Holi Festiwal Kolorów, ale to jest dokładnie taki sam papier. W instrukcji mamy takie oto ilustracje. Opisany wariant zespołowy. Jak jesteście ciekawi, o co w nim chodzi, to sobie teraz zapauzujcie. No proszę, bardzo fajny motyw, opisane owady oraz kwiaty występujące w grze. Fajna gratka dla tych, co lubią się dowiedzieć czegoś więcej. Strony w instrukcji nie są numerowane, ale jak widzicie, nie jest za długa. W środku klasyczna wypraska, dzieląca małe pudełeczko na dwie części.
A w środku oczywiście karty. Mamy tutaj 52 karty owadów w czterech różnych kolorach, plus dodatkowo jedna czarna pszczoła, a do tego 25 kart kwiatów z pyłkiem. Zacznijmy może od kwiatów. Posiłkując się małą ściągą, jest to haber bławatek. W lewym górnym rogu mamy ilość pyłku, czyli punkty zwycięstwa. Tak wygląda rewers. Karty mają fajny, duży format. Na grubym kartonie, przyjemne w dotyku. Lilia złotogłów za 3 punkty. O tym kwiatku akurat nic nie mam, to nie będę strzelał, ale są za niego 4 punkty. Leszczyna pospolita za 5 punktów, kokoryczka wonna za 6 punktów, przylaszczka pospolita za 7 oraz wrzos zwyczajny za 8. Przejdźmy do naszych owadów. W lewym górnym rogu mamy siłę bojową owada, po prostu motyl, a nawet różnego rodzaju motyle. Ten wygląda dość potężnie. Tutaj królowa. Zielone to mrówki. No naprawdę przepięknie zilustrowane. Pszczoły. Czerwone to chrząszcze. Jest i król. Na końcu czarna pszczoła. Zobaczmy, co dostajemy w pakiecie promocyjnym. Dwie karty wielokolorowe. Wygląda na pasikonika i jakąś muchę. Także to wszystko, przejdźmy do podsumowania. Gra jest zilustrowana przepięknie. Piotr Sokołowski po raz kolejny pokazał wysoką klasę. Poza tym sama jakość wykonania wszystkich elementów to po prostu klasa premium. Od płótnowanego pudła, które dużo wytrzyma na półce, poprzez bardzo przyjemną w dotyku instrukcję, po bardzo porządne, duże karty.
I to już wszystko w tym filmie. Dajcie znać, czy W pył zwrot zasili waszą kolekcję. Zachęcam do odwiedzenia strony drugastrona.muduko.com. Zostawcie komentarz o treści nawijka. Pamiętajcie o polubieniu oraz subskrypcji, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.